Pi1541, czy to spełnienie snu komodorowców o pełnym, tanim emulatorze stacji dyskietek, czy raczej gadżet dla amatorów kabli? Przekonajmy się. Cześć, tu Borg, RetroGralnia, witam Was ponownie w kolejnym filmiku retrogralniowym poświęconym tym razem emulatorowi stacji dyskietek Pi1541. Zanim przejdziemy do tematu filmu, zapraszam wszystkich do zasubskrybowania naszego kanału i kliknięcia w dzwonek. Projekt Pi1541, co to jest? Ano jest to taki projekt, który ma na celu stworzenie pełnego emulatora stacji Commodore 1541 i jej następców, który można by było podłączyć do Commodorków wyposażonych w interfejs IEC, czyli IEC, to znaczy Commodore 16, 116, VIC-20, 64, 128. Wydaje mi się, że chyba o żadnym nie zapomniałem. Co najważniejsze, jak sama nazwa projektu wskazuje, jest on tworzony w oparciu o płytkę Raspberry Pi w wersji trzeciej. Oczywiście możecie zapytać, po co nam właściwie taki emulator stacji dyskietek. Stacje do Commodore 64, te podstawowe 1541, można jeszcze spokojnie znaleźć na rynku i kosztują one około 200 zł. Także raczej tutaj nie mamy jakiegoś większego problemu. Oczywiście już trochę gorzej jest ze stacjami 1571, czyli tymi posiadającymi dwie głowice, które są już znacznie trudniej dostępne, a ich ceny to już około złotych 400. O stacjach do Commodore tych na dyskietki 3,5 calowe, czyli 1581, właściwie możemy już zapomnieć. One są naprawdę bardzo, bardzo trudne do dostania. Jednak tak naprawdę problemem są chyba stacje, a nośniki. Nośniki, czyli dyskietki, szczególnie dyskietki 5,25 cala, są coraz trudniejsze do dostania. Ich się w końcu już od wielu, wielu lat nie produkuje. Także tutaj mamy pewien problem, który właśnie rozwiązywany jest wszelakimi emulatorami do stacji dyskietek. Zresztą nie tylko do Commodorka, ale też ogólnie do wszystkich komputerów 8, 16, 32-bitowych korzystających ze stacji dyskietek. Do samego Commodorka oczywiście też już powstały różne urządzenia emulujące taką stację. Mamy przede wszystkim Ulitimate 2, czyli taki pełen emulator stacji dyskietek w postaci kartridża, który jest nie tylko samym emulatorem stacji dyskietek, ale ogólnie takim całym <laughs> można powiedzieć, wszechstronnym emulatorem większości różnych sprzętów, które można było podłączyć do Commodore 64. Niestety sprzęt ten nie jest tani, kosztuje chyba 500-600 zł. No oraz jest to, jak mówiłem, urządzenie wszechstronne. Jak sama nazwa wskazuje, Ultimate, to jest takie ostateczne rozwiązanie większości akcesoriów do Commodore 64, a czasami być może chcielibyśmy zakupić coś tańszego, co jest tylko emulatorem stacji dyskietek. Jest takie urządzenie, jest to gama urządzeń SD2IEC, SD2IEC, czyli takie emulatory szyny interfejsu IEC. Nie są to niestety pełne emulatory stacji dyskietek, bo nie emulują jej samej, emulują tylko szynę, czyli transmisję danych z urządzenia IEC. O tym już pewnie słyszeliście wiele, wiele razy. Na takich urządzeniach nie zagramy w część gier, które wyszły na stację dyskietek, które używają nie tylko stacji dyskietek jako nośnika danych, ale też używają stacji dyskietek do Commodorka jako drugiego komputerka, na którym jakieś wykonują obliczenia. Zupełnie też możemy zapomnieć o demkach, które są przygotowywane specjalnie na stację dyskietek. Oczywiście dla większości użytkowników takie SD2IEC czy SD-Box to rozwiązanie po pierwsze w miarę tanie, około 200-250 zł. Po drugie, da się na nim uruchomić naprawdę dużą, dużą gamę tytułów, dużą partię gierek i dla większości z nas to wystarcza. Jeśli jednak chcielibyśmy właśnie poruchamiać sobie demka korzystające ze stacji dyskietek albo jakieś właśnie bardziej rozbudowane gierki, no przydałoby się coś, co jest pełnym emulatorem stacji dysków, a nie jest tak drogim Ultimate'em. No i właśnie tutaj z pomocą przychodzi nam projekt Pi1541, który składa się tak naprawdę z trzech części. Po pierwsze musimy posiadać samo Raspberry Pi w wersji trzeciej. To koszt około 250 zł. Po drugie musimy posiadać oprogramowanie, które na szczęście jest w pełni darmowe, a po trzecie taką oto małą płytkę, która jest pośrednikiem pomiędzy Raspberry Pi a stacją dyskietek, choćby ma tutaj interfejs w postaci złącza DIN. Koszt takiej płytki to 70-100 zł. Także jeśli chodzi o cenę takiego całego zestawu, to myślę Wydamy na takie Raspberry Pi 300-350 zł. Jest to być może drożej niż podstawowa stacja do Commodorka, ale na pewno taniej niż jakaś stacja bardziej rozbudowana, czy wspomniany przeze mnie wcześniej Ultimate. Także cenowo wychodzi tutaj całkiem nieźle. W przypadku projektu Pi1541 obrazy dyskietek nie są <laughs> przechowywane na fizycznych dyskietkach, są po prostu przechowywane na karcie SD, którą wkładamy po prostu do Raspberry Pi. Przejdźmy zatem więc może do generalnie zasady działania Pi1541 jako takiego emulatora stacji dyskietek. To jest w założeniach emulator, który działa w czasie rzeczywistym i jest zgodny co do jednego taktu procesora ze oryginalną stacją dyskietek. Co to tak naprawdę oznacza? Oznacza to tyle, że niezależnie jakie zapytanie, jaką informację do tego emulatora stacji dyskietek wyśle Commodore, to musi w ciągu około jednej milisekundy otrzymać dokładnie taką samą odpowiedź, jaką wydałaby z siebie oryginalna stacja dyskietek. To być może wydaje się oczywiste, że emulator powinien działać z taką samą prędkością i identycznie jak oryginalny sprzęt, ale bardzo często tak nie jest. Emulatory, które mamy na komputerach stacjonarnych, emulatory, które możemy też uruchomić na Raspberry Pi, czasami nie działają z dokładną prędkością taką jak oryginalne sprzęty. Czasami nam haczą i działają wolniej, a czasami na przykład w Commodorku możemy sobie uruchomić tryb Warp i przyspieszyć całą maszynę. Ale sama prędkość całego emulatora to nie jest może tak ważne. Ważne jest to, żeby prędkość części komodorowskiej, Commodorka i prędkość stacji dyskietek była identyczna. W przypadku takiego zwykłego emulatora uruchamianego na PC, jeśli z jakiegoś powodu zwolni nam część odpowiadająca za emulację stacji dyskietek, bo może coś tam się kurde w komputerze stało, może jakiś mieliśmy zwiech po prostu systemu, to razem ze zwolnieniem tej części odpowiedzialnej za emulację stacji dyskietek zwolni nam również ta część odpowiedzialna za emulację samego komputera. Także ta całość będzie działała wolniej, ale nie będzie żadnych różnic działania pomiędzy częścią stacji dyskietek a częścią odpowiedzialną za sam komputer. Także ta transmisja pozostanie nieprzerwana, cały czas będzie synchronizowana. No i może się wydawać, że taka pełna emulacja Zgodna co do jednego taktu, zgodna co do jednej milisekundy maszynki stacji dyskietek, która ma w sobie procesor o prędkości kilku megaherców. Tak właściwie to procesor tam jest taki sam jak w Commodorku, 1 megahercowy, ale część układów w stacji 1541 działa trochę szybciej. Wydawać by się mogło, że emulacja takiego układu na maszynkach typu Raspberry Pi, które mają procesory o prędkości rzędu gigaherców, jest dosyć prosta. Ale okazuje się, że dopiero Raspberry Pi w wersji trzeciej, czyli to, które posiada w sobie czterordzeniowy procesor działający z prędkością 1,2 albo 1,4 GHz, jest na tyle szybkie, by móc tą emulację o tej takiej stałej, pewnej prędkości zapewnić. Tak przynajmniej jest w teorii. Za samą emulację, za sam proces emulacji stacji dyskietek odpowiada to oprogramowanie, to darmowe oprogramowanie, o którym wspomniałem przed chwilą. I to oprogramowanie jest na tyle dobrze napisane, na tyle zoptymalizowane, że właśnie udaje się mu dokładnie emulować komodorowską stację dyskietek. No i w tym momencie by się wydawać mogło, że mamy Raspberry Pi z emulatorem, z oprogramowaniem, mamy Commodorka, wystarczyłoby te dwie rzeczy podłączyć kablem i wszystko by już działało, prawda? No niestety nieprawda. Problem jest tutaj dwojaki. Po pierwsze, Raspberry Pi operuje na napięciach rzędu 3,3 V, a Commodore 64 operuje na napięciach rzędu niestety volt 5. No stety albo niestety. Także musimy pomiędzy Commodorkiem a Raspberry Pi umieścić jakiś konwerter tych napięć i właśnie między innymi konwerterem tych napięć jest sobie tutaj ta płytka, którą musimy dokupić, żeby mieć pełne Pi1541. Ta płytka występuje w wielu, wielu wersjach, bo jest to projekt otwarty, także każdy może sobie taką płytkę wykonać. Na tej płytce oprócz tego konwertera napięć pomiędzy Commodorkiem a Raspberry Pi znajdują się bardzo często, a właściwie zawsze, przyciski, które umożliwiają zmienianie na przykład dyskietek, chodzenie po katalogach, wykonywać w każdym razie podstawowe operacje na katalogach karty. No generalnie umożliwiać nam wybór tego, co chcemy uruchomić. Bardzo też często do tej płytki podłączany jest mały ekranik LCD, na którym Raspberry Pi, a właściwie Pi1541 pokazuje nam listing katalogu karty SD oraz dodatkowo mamy też tutaj po prostu złącze dinowskie, w które możemy włożyć kabel do podłączenia go do stacji dyskietek. Ta płytka generalnie występuje w dwóch wersjach. W wersji prostszej możemy tutaj podłączyć tylko jedno urządzenie, jedną stację dyskietek. Wersja bardziej rozbudowana ma dwa porty serial, podobnie jak stacja dyskietek. Dzięki temu możemy szeregowo podłączać więcej urządzeń do samego Commodorka. Taka wersja jest trochę bardziej skomplikowana, trochę bardziej skomplikowany jest ten układ, który konwertuje nam napięcia. W przypadku, w którym na płytce nie mamy guzików albo nie mamy podłączonego ekranika, małego ekranika LCD, możemy posługiwać się samym wyjściem HDMI, które znajduje się w Raspberry Pi. Wystarczy podłączyć Raspberry Pi do monitora albo telewizora HDMI, podłączyć zwykłą klawiaturę na USB i możemy te same funkcje, które możemy wykonywać tutaj z guzików, wykonywać po prostu klawiaturą i obserwować, co się dzieje na ekranie. Jest to tyle fajne rozwiązanie, że na tym dużym ekranie oprócz listingu karty SD mamy też wykres pracy samej stacji dyskietek, wykres tego, co się dzieje na poszczególnych liniach portu IEC. Także w momencie, w którym przygotujemy sobie naszego Commodorka, kabel do podłączenia stacji dyskietek, zbudujemy sobie Raspberry Pi, podłączając do samego Raspberry tą nakładkę, włożymy sobie kartę SD z oprogramowaniem do tego projektu i z grami, włączymy Commodorka, włączymy Raspberry, to w tym momencie teoretycznie powinniśmy mieć już w pełni działający emulator stacji dyskietek. Tak przynajmniej mówi teoria. A jak jest w praktyce? Przyznam się Wam, że jeśli chodzi o Raspberry Pi, to jest chyba urządzenie, które przetestowałem najdokładniej ze wszystkich urządzeń, które testowałem, podłączając je do Commodorka. Przetestowałem je w trzech różnych wersjach, płytek. Miałem dwie płytki bardziej rozbudowane, jedną płytkę tą taką prostszą. Przetestowałem je na szeregu, szeregu różnych wersji oprogramowania, bo oprogramowanie do Raspberry Pi jest bardzo rozwojowe i bardzo szybko pokazują się kolejne aktualizacje i przetestowałem je na wielu rodzajach kart SD, przetestowałem je na kilku zasilaczach, oczywiście odpowiednio silnych zasilaczach, włączając to rzecz jasna oryginalny markowy zasilacz do samego Raspberry Pi. Tutaj ogromne podziękowania należą się dwóm osobom, Andrzejowi z Retrosfery i Rafowi. Ten pierwszy pożyczył mi swoje pi1541, a tak naprawdę swoje Raspberry Pi, swój zasilacz i dwie różne płytki. Od Rafa mam również jego wersję płytki do Raspberry Pi. No w sumie przydałoby się w końcu za nią zapłacić. Dobra. Jakie są wyniki testów pi1541? No niestety nie do końca tak dobre, jakbym tego chciał, jakby chcieli tego pewnie wszyscy komodorowcy. Niestety ten emulator stacji dyskietek no nie jest do końca jeszcze emulatorem dorosłym, nie jest do końca emulatorem skończonym. Generalnie działa. Tak przy okazji Wam jeszcze powiem, że ten emulator działa w takich dwóch trybach. W momencie, w którym chodzimy sobie po katalogach, wybieramy sobie z karty SD jakieś pliki, to działa on w trybie takim prostym, takim trybie IEC, jak na przykład tak samo jak sd2iec, a ten taki pełny tryb emulacji stacji dyskietek załącza dopiero w momencie, w którym zamontujemy sobie stację dyskietek. Ta oczywiście pierwsza część to chodzenie po katalogach, no działa bez zarzutu. Tutaj nie mogę nic złego powiedzieć. Problemy zaczynają się w momencie, w którym chcemy zaemulować pełną stację. I to też nie jest tak, że te problemy są zawsze. Gdy ładowałem normalne gry, normalne programy, no, problemów generalnie żadnych nie było. Chodziło też trochę demek, ale niestety problemy pojawiły się, kiedy chciałem uruchomić bardziej wymagające demka. Te demka, które bardzo, bardzo mocno obciążają samą stację dyskietek. I tutaj niestety okazywało się, że to pi1541 bardzo, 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 bardzo często się wysypywało. Tak naprawdę na kilka moich podejść te pierwsze były totalną, totalną porażką. W końcu jednak udało mi się doprowadzić to Raspberry Pi do w miarę stabilnej pracy i udało mi się to demko, o którym mówię, w końcu uruchomić i nawet obejrzeć. Ale co musiałem zrobić, żeby to demko zadziałało poprawnie? Po pierwsze, musiałem ułożyć Raspberry Pi w pozycji pionowej, tak by miało ono lepsze chłodzenie, bo okazuje się, że sam projekt Pi1541 bardzo, bardzo mocno obciąża samą płytkę mikrokomputerka i bez mocnego chłodzenia ten mikrokomputerek trochę się przegrzewa. Po drugie, musiałem korzystać z mocnego, oryginalnego zasilacza do Raspberry Pi, bo działając na zasilaczach, mimo że naprawdę mocnych, ale nieoryginalnych, miałem jakieś problemy chyba z zasilaniem i demko się wysypywało. A po trzecie musiałem użyć tej najprostszej płytki. Niestety, jak się nie starałem na tych płytkach, które są bardziej skomplikowane, demko się zawieszało. Skąd to wynika? Skąd są te problemy? No wydaje mi się, że chodzi tutaj o to, że ten emulator musi być naprawdę emulatorem działającym w czasie rzeczywistym i zgodnym ze stacją do Commodorka co do tej jednej milisekundy. Co to oznacza? Oznacza to tylko tyle lub aż tyle, że w momencie, w którym na przykład Raspberry nam się troszkę przegrzeje i procesor Raspberry powiedzmy zwolni o 10-15%, to w tym momencie ma już za małą prędkość, by emulować stację dyskietek z odpowiednią prędkością. Emulacja nam się wysypuje. Po drugie, sam system operacyjny Raspberry Pi Linux nie jest systemem czasu rzeczywistego. Oznacza to tyle, że dla niego ta prędkość działania, właściwie dokładność działania, szybka odpowiedź nie jest najważniejsza. Dla systemu Linux najważniejsza jest po prostu stabilność pracy systemu i to, że może na nim działać powiedzmy 10 programów uruchomionych naraz, a dla nas, dla posiadaczy takiego emulatora, znacznie ważniejsze byłoby to, żeby działał na nim jeden program, ale działał na nim dobrze. Oczywiście istnieją systemy operacyjne czasu rzeczywistego, które są dokładnie do tych celów stworzone, ale chyba na Raspberry Pi takiego systemu operacyjnego nie ma, przynajmniej nie kojarzę, no ale na pewno z jakichś powodów twórca projektu mimo wszystko wybrał zwykłego Linuxa, a nie jakiś system czasu rzeczywistego. Co do faktu, że to demko wysypywało się na tych bardziej skomplikowanych płytkach, a na tych prostszych się nie wysypywało, no faktem jest, że każdy układ elektroniczny, nawet najmniejszy, wprowadza jakieś opóźnienie w działaniu i na tych bardziej skomplikowanych płytkach po prostu tych układów jest więcej. I one być może same w sobie nie dają jakichś ogromnych opóźnień. Wydaje mi się, że wręcz są to opóźnienia prawie pomijalne, ale w połączeniu z tym, że na Raspberry Pi mamy jakieś opóźnienia, to po prostu ta suma, czasami ta suma opóźnień Raspberry Pi i ta suma opóźnień, nawet tych malutkich opóźnień, które są na tej płytce, które pojawiają się na tej płytce, no niestety przekracza ten próg poprawnego działania i Commodore traci kontakt ze stacją. I to ostatnie to jest takie moje przypuszczenie. Być może ktoś z Was jest jakimś porządnym elektronikiem i może ma na ten temat jakieś inne zdanie. Bardzo chętnie przeczytam w komentarzach, co o tym myślicie. Testując to Pi1541 zrobiłem też taką szeroką kwerendę wśród innych użytkowników Commodorka, którzy też testowali ten projekt i zapytałem się, jak im on działa. No i generalnie odpowiedź była taka, że działa, że jest bardzo fajnie, że wszystko jest ok, ale jednak w momencie, w którym się pytałem, czy udało im się obejrzeć takie ciężkie demko korzystające ze stacji dyskietek do końca, no to tutaj przyznawali, że dosyć często na takich zadaniach to Pi1541 jednak się wysypywało. Mieli oni jednak bardziej pozytywne wrażenia od tych moich. No i skąd to może wynikać? Wydaje mi się, że mogą być dwie przyczyny. Po pierwsze, ja korzystałem z Raspberry Pi, które ma prędkość procesora 1,2 MHz, a być może oni korzystali z tego Raspberry Pi troszkę szybszego, które ma prędkość 1,4 MHz. Mówię tutaj oczywiście o wersjach Raspberry Pi 3. Te 200 MHz bardzo możliwe, że robi sporą różnicę w prędkości działania. Jeszcze zastanawiałem się, czy może po prostu te swoje Raspberry Pi, właściwie Andrzeja Raspberry Pi, nawet on sam to zaproponował, troszkę overclockować, ale wtedy wydaje mi się, że mogłoby ono działać trochę mniej stabilnie, więc pewnie wynik byłby taki sam. Różnica też może wynikać z tego, że mieli oni po prostu inne płytki. I nie chodzi tutaj o jakąś, wiecie, staranność w wykonaniu tej płytki, czy poprawność w wykonaniu tej płytki. Po prostu mogli mieć troszkę <laughs> szybciej działające. No wiem, to jest trochę bez sensu troszkę, co mówię, ale po prostu może używali tych płytek prostszych, tych płytek tańszych. W moim przypadku ja też, gdybym za pierwszym razem usiadł do tego Raspberry Pi z oryginalnym zasilaczem, z tą prostą płytką, z najnowszym oprogramowaniem i uruchomił demko, to też bym uznał, że wszystko jest w porządku i nie byłbym jakiś taki bardzo rozczarowany. Ale niestety tak nie było. Ja przetestowałem tych urządzeń całą masę, czyli 3 i mam troszkę inne niestety wrażenia. Także reasumując, Pi1541 to jest według mnie projekt, który jest projektem rozwojowym. To jest projekt, który może w jakimś momencie naprawdę zastąpić nam stację dyskietek. To jest projekt, który jest projektem dosyć ekonomicznym, w szczególności w tym momencie, kiedy wyszła nowa wersja Raspberry Pi 4, to być może trójki nam troszkę stanieją, ale jednak nie jest to projekt, który w tym momencie poleciłbym takiemu typowemu, zwykłemu użytkownikowi Commodore 64, który chce po prostu coś podłączyć do Commodorka i grać. Jemu nadal poleciłbym zakupienie po prostu jakiegoś SD2iEC, albo jeśli naprawdę chce mieć takie ultimate rozwiązanie, no to zakup tego Ultimate'a, na którego ja sam nadal się nie zdecydowałem, bo według mnie jest to taki overkill, ale jeśli ktoś chce mieć coś prostego, działającego i super, no to czemu nie może sobie Ultimate'a kupić. Na zakończenie zapytam Was, bo wielu z Was jest posiadaczami Commodore 64 i posiadaczami różnych sprzętów, Ultimate'ów, SD2iEC, SD Boxów i również wielu z Was kupiło na pewno Pi1541, bo w pewnym momencie to był po prostu szał na tą płytkę, żeby ją kupić. Jestem ciekaw, jakie są Wasze wrażenia z takiego dłuższego obcowania z tym Pi1541. Zostawcie te wrażenia w komentarzach. Pamiętajcie jeszcze raz o subskrypcji naszego kanału, o kliknięciu tego dzwonka i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Pozdrawiam Was serdecznie, Borg, Retrogralnia.